W ostatnich tygodniach cała Europa żyje tematem uchodźców. Tak się składa, że kilku wyśmienitych obecnie piłkarzy kiedyś też było uchodźcami. Poznajcie ich historię. Chorwat urodził się we wsi Zator Obrowacki. Po wybuchu wojny na Bałkanach jego rodzina znalazła się w niebezpieczeństwie, a ojciec wstąpił do chorwackiej armii. 18 grudnia 1991 roku doszło do tragicznego zdarzenia. Dziadek, który również nosił imię Luka, wyprowadzał bydło na pastwisko. Nie wrócił już do domu żywy. Wraz z sześcioma innymi cywilami został zamordowany przez Serbów w miejscowości Jasenice. Mały Luka miał wówczas 6 lat. Modriciowie opuścili rodzinny dom i uciekli do Zadaru. Tam wraz z wieloma innymi uchodźcami mieszkali w przepełnionym hotelu. Piłkarz Realu wspominał później, że w tamtych czasach nie był do końca świadomy, jak okrutna jest wojna. Zaprzyjaźnił się wówczas z wieloma dzieciakami w Zadarze i zaczął grać w piłkę. W NK Zadar trafił pod skrzydła trenera Tomislava Basicia, który był dla niego jak ojciec. Gdy wojna się zakończyła, rodzina mogła wreszcie wrócić na stare śmieci, ale pozostała w Zadarze, by wspierać Lukę, który stopniowo piął się w hierarchii futbolu. Dynamo Zagrzeb, Tottenham i Real Madryt. Piłkarski obejrzy świat grał w Szwajcarii, USA, Francji i Niemczech, gdzie obecnie broni barw berlińskiej Herthy. W dzieciństwie doświadczył na własnej skórze, co oznacza piekło wojny. Urodziłem się we Wlasenicy, czyli małej miejscowości w samym centrum działań wojennych. Miałem 7 lat, gdy pewnego dnia do miasta weszli żołnierze. Wypędzili nas z domów, padały strzały, a wokół mnie umierali ludzie, których znałem. Gdybym był starszy, pewnie też bym zginął. Miałem szczęście, że przeżyłem. Moi krewni już go nie mieli. Wspominał później w wywiadzie. Z Wlasenicy rodzina uciekła do Tuzli. Tam życie było prostsze, ale mimo to zdarzały się codzienne ataki z użyciem bomb i granatów. Ibisewiciowie przenieśli się następnie do Szwajcarii, z której po 10 miesiącach wylecieli do USA. Piłkarz niechętnie wspominał o przeżyciach z dzieciństwa. Gdy w USA pytano go o to, co działo się podczas wojny, najczęściej odpowiadał tylko: mieliśmy szczęście. Nigeryjski piłkarz Chelsea, przebywający obecnie na wypożyczeniu w West Ham United, w dzieciństwie też przeżył piekło. Urodził się w Lagos, gdzie jego ojciec był chrześcijańskim pastorem, a matka pomagała mu w pracy. Gdy Wiktor miał 11 lat, jego rodzice zostali zamordowani podczas zamieszek religijnych w miejscowości Kaduna. Zginęli we własnym domu z rąk muzułmanów, którzy byli dominującą grupą w tym regionie. Chłopak dowiedział się o tym, gdy grał w piłkę na ulicy. Na niego muzułmanie także próbowali się zaczaić, jednak znalazł schronienie u przyjaciół. Już tydzień później wyleciał do Anglii, gdzie sprowadził go wujek. Trafił do rodziny zastępczej. W Wielkiej Brytanii ubiegał się o azyl. Grę w piłkę zaczynał w Crystal Palace, a później były transfery do Wigan i do Chelsea. Moi rodzice, patrząc na mnie z góry, chyba są teraz ze mnie dumni. Dla mnie była to daleka podróż. Chcę pozostać silnym i ciężko pracować w futbolu albo poza nim. Muszę podziękować też Bogu za to, gdzie teraz jestem.
Moses grał w reprezentacjach juniorskich i młodzieżowych Anglii, ale w 2012 roku zdecydował, że będzie występował w seniorskiej kadrze Nigerii. Dzisiejszy odcinek nie niesie ze sobą przesłania, że przyjęcie uchodźców z Syrii może dostarczyć nam w przyszłości znakomitych piłkarzy. Jest tylko próbą opowiedzenia piłkarskich historii na popularny w ostatnim czasie temat. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj Strefę Futbolu, by nie przegapić kolejnych. Do usłyszenia.